Ejo, siemaneczko. Z tej strony Begas. Dzięki Majkel za nominację. Ja. Naładuje się bateria, zarażasz mnie bakteria, usmażę cię patelnia, otaczam cię materia. Styl łatwopalny, benzyna, nienormalny, dziewczyna, nie wiesz dlaczego, przyczyna, sram ci na trawnik, dzień świra, regeneruje się, węglowodan, ta plaż budzi się, hipopotam, hip-hop, co tam, a. Co tam, flota dla was tu, ja bez balastu, na sercu czas mój, nie czas awantur. Na głowie kaptur i baty zbite, po same korzenie, nie mam ochoty i floty, więc na automaty nie idę. Nie chcenie, czy potrzebne jest ci tłumaczenie, czy duma w cenie, czy kumasz mnie, nie musisz wcale pacanie, zadanie wykonane, przekaż to dalej, ale nie szalej. Wiesz co się dzieje teraz, bo geje chcą mnie złapać, swoją nadzieję niech włożą w kieszeni, gdy będą się sapać, to mogą wyłapać, a. Ja. To by było na tyle. A do dalszej zabawy chciałbym nominować wszystkich chętnych. Pozdrawiam. O. Czy lepiej tak? Po prostu? Czy może? Tak. W ten sposób. Siemaneczko. Siemaneczko. Z tej strony